Z niezwykłą przyjemnością witam Was wszystkich na wernisażu towarzyszącym drugiemu już festiwalowi, finałowi festiwalu, nie, festiwalowi, bo finał konkursu, drugiemu festiwalowi piosenki poetyckiej imienia Juliana Tuwima w Tomaszowie, przepraszam, w Inowłodzu.
Chciałem Was zaprosić do takiej podróży, do mikroświata, do fantastycznej, równoległej rzeczywistości, która tutaj istnieje. I myślę, że stanie się to za sprawą zarówno obrazów, jak i dźwięków, które dzisiaj usłyszymy, a które tworzy, jakby to powiedzieć, książę tej doliny, żeby nie rzec król, który z ziarenek piasku, z kropli deszczu tworzy swoje królestwo, eteryczne królestwo. Pozwólcie, że przedstawię wam, panie i panowie, pan Marek Leszczyński. Chciałem cię o coś zapytać, Marku, bo w zasadzie wciąż w naszym życiu poszukujemy czegoś nowego, odkrywamy nowe miejsca, ale tak naprawdę po to, żeby wrócić do tych miejsc, które znamy i odkryć je na nowo. To jest taki sekret mojej miłości do Inowłodza. Chciałem cię zapytać, jak to było z tobą? Skąd się ty wziąłeś, kiedy i dlaczego postanowiłeś tu właśnie zapuścić korzenie?
Przyszedłem do Inowłodza za żoną.
O, właśnie to tak, no chciałem powiedzieć, tylko nie mów, że to była dziewczyna, no ale jednak. To tak, ten Inowłódz ma to w sobie. No to co jeszcze by cię spytać? A powiedz mi, tak się cofnijmy do prapoczątków, do tych praprzyczyn. Co było pierwsze? Czy była pierwsza fotografia, czy muzyka?
Trudno powiedzieć, z fotografią mam do czynienia w zasadzie od dziecka. Mój tata świetnie fotografował jeszcze w latach przedwojennych.
A był globetrotterem, jeździł po całym świecie, pływał na jachtach, działał w Young Men Christian Association, budował port jachtowy w Gdyni, budował obóz Young Men Christian Association w górach na Lubogoszczy. I też mam z tego okresu mnóstwo jego fotografii.
Czyli oswajałeś się z tą fotografią i to chyba fotografia była pierwsza.
Dokładnie. Możemy usiąść bez mikrofonu na razie.
Tak?
Państwo nas na razie uważnie słuchają, a gdyby nie słuchali, to ja mam taki przyrząd tutaj, który przywołuje do dyscypliny.
Fotografia, my to słyszymy? Dobra. Ja się zarazie. Ja...
Znajdujemy się na zamku Kazimierza Wielkiego podczas festiwalu poezji śpiewanej imienia Juliana Tuwima. Przed chwilą grupa Pathman zagrała koncert wypełniający oczekiwanie na występ gwiazdy Andrzeja Sikorowskiego. Dla nas to wydarzenie również ma wielkie znaczenie, myślę o naszym koncercie, z uwagi na to, że promuje naszą najnowszą, niedawno wydaną płytę, którą gramy w poszerzonym składzie, oprócz Piotra Koleckiego grającego na gitarach klasycznych, basowej, na drumbasie, ciekawym bardzo instrumencie. I zagrali również Aleksandra Gruda, która gra na flecie poprzecznym, Kuba Pieczyński na perkusji, instrumentach perkusyjnych, no i ja tradycyjnie na cymbałach oraz fidoli i instrumentach perkusyjnych. Jeżeli mogę, to dwa słowa o właśnie drumbasie, na którym gra Piotr. Zresztą wiele instrumentów, czyli jak to nazywamy dźwiękorobów, jest instrumentem zrobionym przez Piotra, czy przez wszystkich członków zespołu. Ten akurat jest złożony częściowo z gryfu, pochodzącego z kontrabasu, natomiast dolna część to jest bęben obręczowy, rytualny bęben obręczowy z Kazachstanu. Tak powstała również nazwa, mieszana nazwa w związku z pochodzeniem z różnych <laughs> stron świata, różnych części tego instrumentu, jak drumbas. Oprócz tego ostatnio posługujemy się ciekawej konstrukcji własnej produkcji tank drumami.
Instrumentami, które między innymi można domowym sposobem wykonać z butli gazowych, czy to samochodowych, czy takich, jakich na co dzień używamy w gospodarstwach domowych. Długo bym mówić o instrumentach, poza tymi klasycznymi i tymi, które pochodzą z różnych stron Europy i świata. Również konstruujemy instrumenty w domach, z drewna, z metalu, z przedmiotów codziennego użytku, a nawet na naszej ostatniej płycie bierze w jednym nagraniu udział zwykły plastikowy chiński zegarek.
W takim razie jeszcze takie pytanie, czy ta rzeczywistość, którą fotografujesz, to znaczy, czy w rzeczywistości szukasz inspiracji, czy wręcz jak jesteś tutaj, to od tej rzeczywistości uciekasz, czyli chcesz ją odrealnić. Jakie jest twoje credo? Powiedz, spowiadaj się.
Bardzo trudne pytanie.
No bo może jedno i drugie.
Wydaje mi się, że na pewno, na pewno. Miałem szalonych braci, dużo starszych od siebie, pośród których wychowywałem się na muzyce najpierw klasycznej, a polegało to na tym, żeśmy z balkonu w Gdyni na 3 maja z 5. piętra bardzo tak entuzjastycznie wyrzucali płyty, czarne krążki firmy Decca amerykańskie, które z 5.
No to fajnie latały.
piętra po prostu osiągały niesamowite odległości. Później szalone lata 60., 70., no i w końcu spotkanie między innymi ze wspaniałym człowiekiem, który tu za chwilę przed Państwem stanie, Piotrem Koleckim, tam w tej chwili jest. Się zaczęła cała przygoda z muzyką, fascynacja rockiem, lata hipisowskie, później muzyka poszukująca, głównie progresywna, alternatywna. Grupa Atman wówczas to jedna z trzech w zasadzie wiodących awangardowych grup lat 70., 80. Wśród takich sław jak Osjan czy Teatr Ósmego Dnia. No i Atman również.
Słuchajcie, no mamy legendę. Widzimy po prostu człowieka legendę, który no jak gdyby to wszystko nie dość, że pamięta, to jeszcze brał w tym wszystkim udział. No Marek, no tak to wynika. No dla mnie to jest po prostu magia tych nazwisk, no absolutna. Ja, Osjan, to wiesz, no to ja jestem, no nie wiem, czy ja jestem tak o tyle młodszy od ciebie, niemożliwe. Wyglądasz po prostu, jakbyś miał...
Ja wcześniej zacząłem.
No chyba tak. No dobra.
Dobrze. A słuchaj, ponieważ wydałeś, z tego co wiem, co najmniej kilka płyt, ale chyba jeszcze żadnego książkowego albumu. Czy nie czujesz takiej potrzeby? Czy jest to jakaś trudność? Na czym to polega? Bo przecież materiał jest fantastyczny i myślę, że...
Tak, przeproszę Ci, proszę Państwa, nieskromnie powiem, rozmawiamy przy okazji promocji naszej najnowszej płyty, którą, jeżeli ktoś z Państwa będzie zainteresowany, jesteśmy w jej posiadaniu, po koncercie zapraszamy do obejrzenia, przejrzenia i tak dalej. A dlaczego płyta? No, zanim z Piotrem zdecydowaliśmy się wydać tą płytę, to mieliśmy sygnały jakby od młodego pokolenia, że dzisiaj to w zasadzie już się płyt nie nagrywa. Dzisiaj to głównie internet, różne portale internetowe, gdzieś sprzedaje się utwory pojedynczo, nawet można sobie okładkę kupić za grosze, którą sobie można w domu jakoś tam wydrukować. Także ten handel jest po prostu przedziwny i zadziwiający, chociaż uważam, że tak samo jak do łask wraca czarny krążek, który ma na świecie wielu kolekcjonerów, fanów tego typu nośnika muzycznego, tak samo i kompakt nie zginie. I dlatego z Piotrem postanowiliśmy utrwalić to, co od 2 lat systematycznie robimy na deskach scen. Dlatego ta w ogóle cała procedura powstawania płyty była zupełnie
Myślisz o albumie Albumie, o wydawnictwie książka
Nie, mówię o muzyce na razie, a żeby zbudować taki sensowny jakiś album fotograficzny, to jedyną osobą, która mnie do tego może zmobilizować i pomóc w realizacji, to jest Jarosław Luteracki, który tu też siedzi na...
Dziękujemy Państwu. Grali dla Państwa Ola Gruda na flecie poprzecznym, Jakub Pieczyński na perkusji i instrumentach perkusyjnych, Piotr Kolecki na drumbasie, gitarze basowej, gitarze klasycznej, kamieniach oraz Marek Leszczyński na cymbałach i fidoli.
Jesteśmy wzruszeni i zaszczyceni Państwa koncertem, bo pokazaliście nam, może to brzmi troszeczkę egzaltacją, ale jeśli pozwalacie nam przeżywać egzaltację muzyczną, to ja wam powiem, to była czysta poezja w kosmicznym wymiarze. Sama to wymyśliłam. Dziękujemy. Dziękujemy. Myślę, że jesteśmy także dumni z tego, że Marku, twoja muzyka z krajobrazu przeniosła się do kosmosu.
I do zamku.
I żeby, a jeszcze do tego zeszła do podziemi zamkowych, do historycznych podziemi naszego wspólnego zamku, prawda, panie?
Zdecydowanie tak.
No, mamy władzę lokalną, a wszyscy przeżywamy zupełnie prywatnie. Nie banalnie. Ja pozwolę sobie, Marku, nie na twoje ręce, ciesząc się, że masz taką młodą muzyczkę i muzyków doświadczonych i zapowiadających się wspaniale. A żeby kamienie grały, proszę pana Piotra, to w ogóle w życiu tego nie słyszeliśmy i nie widzieli. Cudownie było, dziękujemy, a rzeczywiście wiemy, że ten festiwal na pewno będziemy powtarzać. To jest czysta poezja, powtarzam. Dziękujemy, brawo!